Żeby nagrać dla was ten odcinek, musiałem poczekać kilka tygodni, ponieważ dzisiaj znajdę aż 60 nowych postaci w Skibidi Toilet i jest tego naprawdę niesamowicie dużo. Te toalety są dosłownie wszędzie, tutaj, gdzieś tam, tu u góry, na budynkach, no dosłownie wszędzie są te toalety, więc w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja zabieram się do roboty. I mamy naszą pierwszą toaletę, jaką są jakieś dwie głowy z kibla, więc naprawdę bardzo fajnie. Ja ogólnie bym chciał znaleźć jak najwięcej kameramenów. Czemu to jest taki malutki kibelek? Nie wiem, czy on jest malutki, ale wygląda strasznie dziwnie. Ja na razie tego nie będę sprawdzać. Among Usa mamy, który trzyma jeszcze kibel w ręce. Już teraz chyba jesteśmy czwarty. Mamy Simpsona w toalecie i serio, tak dosłownie będę szukać wszystkie te toalety. Tutaj sobie chyba ktoś lekko wybuchnął i to jest ogólnie nowe miejsce na mapie. Znaczy ono nie jest już aż tak bardzo nowe, bo ma chyba z 2 tygodnie, ale ja musiałem troszkę poczekać, żeby sobie odblokować te wszystkie postacie i żeby je zdobyć. Czy to jest piecyk? Tam chyba był jakiś gość w piecyku zamknięty. No ale dobrze, sami dobrze wiemy, jak ta gra wygląda, więc bardzo fajnie. Kolejny jest za kamieniem. Czy to jest jakaś trąbka, czy czerwona kamera? W ogóle to trochę wygląda jak strefa detonacji jakiejś, ale nieważne, przejdźmy sobie jeszcze dalej, mamy kolejną kamerę, jakiś ogromny mózg. Jest ich aż 60, ja na razie znalazłem może 7. I powiem wam, że ten odcinek na pewno będzie troszkę chaotyczny, ale ja po prostu muszę się skupić na znajdowaniu, no właśnie takich toalet jak ta, którą widzieliście przed chwilą. Ona była z takiej gierki, o takim lisku. Wiem, że tam latała sobie właśnie taka maska, ale teraz nie mogę sobie przypomnieć, jak to się nazywało. Jest jeszcze pirat, wiem, że na wyspisku jest jeszcze jedna. Ja ogólnie nie mam... Wow, ej, dobra, ty jesteś troszkę straszny. Chciałem powiedzieć, że nie mam pojęcia, gdzie jest jakakolwiek toaleta. Po prostu chodzę i to, co znajdę, to podniosę. Skrzynia skarbów razem z trzema toaletami. Jest jeszcze jakaś zielona, ale niestety nie jest to fairoucik. Dobra, wchodzimy sobie od razu teraz na budynek do góry. Co to jest? Jakiś kociołek teraz? Szybko do windy. I skoro jesteśmy na górze, to też widziałem tutaj gdzieś tą toaletę. Jest oczywiście. Dobra, zbieramy się. Tańczący robot toaleta. Kolejny mamy telefon toaleta. Ja już naprawdę nie wiem, czego oni w tej grze jeszcze nie wymyślili, ale macie tutaj dosłownie wszystko. Spadamy sobie teraz szybko na dół, wezmę sobie od razu helikopter i przejdźmy sobie na przykład do Electronics Corporation. Od kiedy to się tak nazywa? Przecież to zawsze było Camera Corporation. No okej, dosyć dziwne. Tak jak wszystko w tej grze. Serio, ja już się do tego przyzwyczaiłem. Jest tutaj na szczęście jedna toaleta z głowami robotów. Spokojnie, jest nawet druga, więc od razu ją podnosimy. Też trzy głowy naraz. W przedszkolu dla toalet niestety nic nie widzę, więc pójdziemy sobie... Tam widzę jedną toaletkę, więc możemy ją wziąć i potem do Toilet Corporation sobie pójdziemy. Ło, to nie jest toaleta, wreszcie jakaś kamera do zdobycia. Co on ma? Jakiś wielki telewizor czy głośnik na głowie? I przejdźmy sobie teraz do tego miejsca, bo już widzę kolejną toaletę do zdobycia. Wezmę może jeszcze ten rdzeń, nie wiem, czy on mi się do czegoś przyda. Ej, dobra, przez chwilę myślałem, że tego się podnieść nie da. Mamy tam tutaj jakiegoś szefuncia z krawacikiem. Na szczęście działa, w środku mieliśmy jedną toaletę, w sumie to nawet dwie na raz, takie bardzo dziwnie połączone. I też na pewno jest coś na dachu, bo to widziałem, tak, dokładnie w tym miejscu. Co to teraz jest? Ej, toalety są już tak zbagowane, że to jest hit. Ja nie wiem, czego ja się mam spodziewać. Jedna jest troszkę większa, druga trochę mniejsza. Teraz mamy... Uuu, oj, to jest ten żołnierzyk, dobra, wiem, który to jest. On jest naprawdę mega super bohaterem. Dalej mamy na drzewie, cyk, zdobywamy sobie to. Goryla zdobyliśmy właśnie w toalecie. Jedno było nawet na Samym respie. Czemu ja tego wcześniej nie widziałem? Ej, czy to jest jakiś mały boss, latający telewizor? Z tego miejsca już widzę kolejną, tylko najpierw przydałoby mi się jakoś tam wejść. No ale dobra, pójdziemy sobie naokoło. No właśnie, bo tutaj też są oczywiście toalety. Co on ma na głowie? Ej, ja nie wiem, czy to jest jakiś laser, nie, to jest na latarka napisane. Mamy nowych kameramenów z latarkami teraz. Jeszcze ostatnia po drodze, kolejny mózg udało mi się znaleźć i teraz muszę jakoś wejść na tą ulicę u góry, no ale w sumie dobra, mamy helikopter. Nie wiem, czemu ja go tak rzadko używam. Zbieramy sobie kolejnego Simpsona. Ej, nie pamiętam, jak on się nazywał teraz? Ej, nie pamiętam, jak on się nazywał. Napiszcie w komentarzu, bo serio jestem mega ciekawy. Jak tu wejść teraz w ogóle? Co jest? Nie było tu wcześniej takiego przejścia, na pewno tego nie widziałem, więc skakujemy do góry. Toaleta w toalecie, albo po prostu zwykła toaleta. Tamtej jeszcze nawet nie odebrałem, co tu się teraz dzieje? I ogólnie w tym miejscu mamy niesamowicie dużo, zobaczcie, jedna, druga, trzecia, czwarta, na dole jest... Ej, co tu? Czy tu jest jakiś boss nowy dodany? Sprawdzę sobie jeszcze wszystko naokoło. Jest coś, jest coś. Mamy pierwszą pralkę na dzisiejszym odcinku. Zobaczymy sobie, co to teraz jest. Jakiś malutki ludzik pralka. Wskakuję sobie teraz na dół, cyk! Kolejna mini toaletka, jest to WC. Co to? To był jakiś przenośny kibel? Nie wiem, czemu tam jakieś dwie głowy do tego przyklejone. Ile toalet? Jedna zgliczowana. Kolejna to jest jakaś po prostu szara toaleta, dalej zielona toaleta. Jeszcze na końcu widzę ostatnią właśnie w tym miejscu żołnierzyk, albo pirat połączony z żołnierzem, czy jakiś dżunglowy pirat. Biegniemy sobie od razu na górę, tu się nie można zatrzymywać. Ej, co mu się z twarzą stało? Co tu się teraz? Nie mogę tego otworzyć, bo jest mi potrzebny ten zasilacz. No dobra, to zaraz sobie po niego pójdę, ale nie myślałem, że w taki sposób zostało to zmienione. Bardzo mi się to podoba. Toaletowy zabójca kryminalny, widzieliście w ogóle, jak on wyglądał? Dosyć dziwne, ale mamy teraz jakiegoś biznesmena. Toaleta Gary Guy, okej, bardzo fajnie, że udało nam się ciebie znaleźć. Cyk, jeszcze jedna toaletka tutaj po drodze i teraz możemy sobie otworzyć te drzwi. Czy tu został dodany jakiś nowy pokój? Niestety nie, nic nie zostało tutaj dodane, możemy sobie tylko zamykać i otwierać drzwi. Prawie się nie zauważyłem, no ale prawie, bo już sobie po ciebie tutaj wlatujemy i zbieramy od razu. Fioletowa toaleta, no fioletowej to jeszcze w naszej kolekcji nie mieliśmy. Wyskoczyłem sobie jeszcze poza mapę, jestem bardzo ciekawy, czy coś tutaj znajdę, ale raczej w to wątpię, więc przydałoby mi się iść teraz po ten zasilacz. Jeszcze tutaj widzę jedną toaletę, też Simpsonów, ta ich córeczka, ta dziewczynka, no wiecie, o co chodzi. Za dużo tych Simpsonów dzisiaj tutaj, ja nie pamiętam już tych postaci, ja kiedyś tego bardzo dużo oglądałem. Jeszcze mam jakieś dwie malutkie toalety z ogromnymi głowami. Co jest? Ej, to jeszcze zauważyłem, takie co? Ej, to muszę sprawdzić, złoty kameraman. No, w sumie to myślałem, że wygląda to troszkę ciekawiej, ale jeszcze przypadkiem zauważyłem drugą toaletę po drugiej stronie, więc możemy sobie... Oj, ja latam nim bez helikoptera, co się dzieje? To jednak go zostawiamy. Kolejna jakaś pobita twarz, niestety. Latamy sobie. Ja mam odpalony helikopter i ubraną właśnie tą skórkę. Ręka z toalety! Dobrze, że wychodzi, a nie wchodzi do tej toalety, bo inaczej to by nie wyglądało zbyt dobrze. Musimy sobie wziąć zasilacz. Ej, to wygląda naprawdę świetnie, jak ja sobie nim tak latam. Jaki on jest w ogóle ogromny, ja to teraz dopiero zauważyłem. Chodzimy sobie tutaj, ja Potrzebuję wziąć tylko to, zostaw mnie! Udało mi się go zdobyć. Jeszcze poza tym widziałem, że to jest napisane ulica, toalet i Ohio. Minus 50 toilet meters, czyli jakieś metry toaletowe. Ja już naprawdę nie wiem, co się w tej grze dzieje, ale skoro mamy zasilacz, to możemy sobie otworzyć to miejsce. I fajnie, że to się tak otwiera, bo trzeba troszkę więcej czasu na tym spędzić. Jest oczywiście kolejna toaleta do zdobycia, jakaś taka troszkę skryta, bo w sobie to nie wiem za bardzo, o co w niej chodzi. I najlepsze jest to, że zostało mi już tylko 7 toalet do znalezienia, więc jesteśmy na ostatniej prostej, jest tego niesamowicie mało i wiem, jakich miejsc jeszcze nie sprawdzałem, a jednym z tych miejsc są właśnie ścieki, czyli kanalizacja. Więc uwaga, cyk, wskakujemy na dół i już pierwsza toaleta leży sobie przed nami. Ile to ma oczu na sobie? Chyba ktoś spędził zbyt dużo czasu w kanałach. Jest oczywiście kolejna. Jesteśmy coraz bliżej. Nie wierzę w to, że w ogóle w jakieś 8 minut, czy może 10, coś takiego, dam radę znaleźć wszystkie toalety. Tu niestety żadnej nie widzę, ale musimy sobie przeciągnąć tą dźwignię jeszcze. I czy coś będzie w tym pokoju? Proszę, żeby coś było. No nie, tym razem niestety sobie nic tutaj nie znajdziemy. Właśnie chciałem wejść do starej fabryki kameramenów i zobaczcie, co tu się teraz dzieje. Jest jakiś ogromny samochód, ale dobra, ostatnie 5 morfów zostało do znalezienia. Po co ja tu skaczę, skoro mogę sobie oczywiście wlecieć? Jest kolejny kibel właśnie tutaj u góry i tym razem jest to... Ej, ja znam tą postać, to jest ta postać z McDonalda fioletowa. Nie pamiętam do końca, jak on się nazywa. Jeszcze wejdziemy sobie do klubu, skoro jest taki fioletowy, bo w klubie mamy również dwie kolejne postacie. Jaką jest kolejny DJ, bo DJ już jednego sobie kiedyś zdobyliśmy. Jeszcze jest, ej, Pianino Man, Pianino Man. Tych postaci jest już zbyt dużo. I nie wiem jakim cudem, ale wcześniej w tej mini bazie wojskowej ominąłem jedną toaletę, która jest no dosyć malutka i to jest w sumie jakiś dwóch ziomeczków. I właśnie w tym momencie został nam ostatni morf, ostatnia postać, toaleta odwrócona. Uwierzcie mi, to znalezienie jej było niesamowicie ciężkie, ale dałem radę. Wchodzimy sobie do WC, skaczemy na dół i ona jest, no właśnie, w tym miejscu, tak jakby, no odwrócona, dosłownie, odwrócony kibel na kibelku. Więc widzowie, mam nadzieję, że moje starania nie poszły na marne. Naprawdę znaleźliśmy dzisiaj 60 nowych postaci. Jest to mój rekord, nie wiem, czy ktoś to kiedyś pobije, ale zajęło mi to, no w sumie to nawet nie wiem ile. Nieważne, znalazłem wszystkie, więc zostawcie za to łapkę w górę i subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!